Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie na kanale.
PAWSOMEtravel. Na wstępie oczywiście zapraszam zasubskrybować nasz kanał, łapeczka w górę, jakiś miły komentarz i lecimy!
Dzisiaj jedziemy sprawdzić najlepsze jagodzianki w Poznaniu, także zostańcie z nami, bo na pewno, na pewno będzie pysznie.
Poznań, Poznań, miasto doznań. Jesteście? Tutaj dajcie znać w komentarzach. No, w końcu!
Ja właśnie przed chwilą byłam w urzędzie wyrobić nowy dowód osobisty, także jak przyjdzie, to wam pokażemy, co z tego wyjdzie.
Nowy imidż.
Myślę, że no.
Zdjęcia są, jak to stwierdziła nasz.
Ale powiem wam, że y, obczaiłam patent i zrobiłam sobie sama zdjęcia do dowodu.
Zaoszczędziłaś sporo kasy, jakby nie było.
Jakieś pięćdziesiąt złotych.
siedemdziesiąt ja płaciłam za dziewięć zdjęć, także hello!
Także... I w ogóle to zdjęcie oddają, także to zdjęcie w ogóle nie jest tam potrzebne, także to jest w ogóle yy, chore. Ale no, jedziemy teraz yy, obczaić najlepsze podobno jagodzianki w Poznaniu, także...
Także ja jestem bardzo podniecona, podniekscytowana, bo bardzo uwielbiam jagody i jagodzianki i Kindze cały czas marudzę o tych jagodziankach, że ja chcę jagodzianki!
A że jesteśmy w pobliżu, to stwierdziliśmy, że to jest dzisiaj właśnie ten dzień.
Ten dzień! Także trzymajcie kciuki, żeby były te jagodzianki, bo godzinkę mamy popołudniową, także...
No właśnie, bo się chyba wkurzę, jak nie będzie. To jak kiedyś chciałyśmy jechać na śniadanie, takie, nie będę mówić, bo może kiedyś się uda, yy, ale są takie kolejki, że tam nie idzie się wbić.
<laughs> Dokładnie, dokładnie, także...
A byłby content mega. No ale cóż, no może kiedyś nam się uda.
No.
No i co?
No i dotarłyśmy, jesteśmy w Sticky Blenders Poznań.
I jest dupa.
Sticky Blenders niestety nie ma jagodzianek, tak jak się tego spodziewałyśmy, lekko, że już jest za późno. Jagodzianki to najlepiej tak.
Ale w sumie jest godzina czternasta. Pan nam powiedział, że najlepiej od razu po... Y...
Po otwarciu, czyli po jedenastej zapraszają na świeże jagodzianki.
Nie, otwarte jest od ósmej. Otwarte od ósmej, jagodzianki wypiekają o jedenastej.
Aha. A, dobrze, to sorka, źle zrozumiałam.
Ale ja już dla Madzi zorganizowałam misję i jeszcze w tym vlogu zobaczycie te jagodzianki.
Tak, a ja póki co stwierdziłam, że przetestujemy, jak się yy, tutaj, jak smakuje cannolo z Poznania.
A... Dobra, to próbuj od razu.
Pistacjowe.
Czy lepsze to, czy Mała Sycylia? I?
Bardzo dobra.
Ale dla porównania? Madzia nie umie.
Nie pamiętam smaku, <laughs> nie pamiętam smaku z Małej Sycylii, ale powiem wam co? Mm. Mm. Jak zjem z Małej Sycylii, to wam wtedy dam <laughs> decyzję.
Ja nie mogę.
<laughs> Nie no, słuchajcie, bardzo dobre, to Kinia powie.
To dobra, daj, ja próbuję. A to spróbuj jeszcze mojego, ja, bo ja mam jeszcze coś takiego.
A jeszcze patrzcie. Kinia zamówiła croissant.
Croissant z pistacją i białą czekoladą.
Bardzo dobre.
Mm, bardzo dobre. Dobra, teraz ja próbuję.
Mm, nie no, ale tak na serio, cannolo, okej, smaczne. Mm.
Aha.
Ale chyba na razie Mała Sycylia wygrywa.
FedEx.
No jeszcze poczekamy, co Kinia powie.
Tak? Ale duże w ogóle jest bardzo.
Przyjemnie tak siedzieć.
Dziękujemy.
Przyjemnie to jeść sobie, pani powiedziała.
Siedzieć. I teraz wiesz, no i jak? Kanolo?
Podobne.
Podobne, bardzo, no. A Kinia musi się wgryźć, bo tam jest w środku właśnie pis- krem pistacjowy i biała czekolada. Może to rozedrzyj po prostu.
Wiecie co?
No lepiej.
Mam takie przemyślenia. Poczekaj, no nagraj mnie.
Nagrywam. Aha, ciebie, proszę.
Mam takie przemyślenia, że nie do końca jest to świeże.
No bo już jest późno.
Jest co jedenastej trzeba przyjść, żeby było świeże? No sorry, ale...
Poczekaj. No dobra, tak, tak czy siak zajadamy. Nie wzięłyśmy nic do picia, mamy wodę, ponieważ afogato jest, ale bez lodów pistacjowych, tylko z pastą pistacjową.
Powiem tak. On jest bardzo dobry, bo jest podobny do tego, co jadłyśmy w ten, co przywiozłaś, taki drogi.
Aha, z Deseo.
Mhm. Ma podobny ten krem w środku, a jest dużo tańszy.
Mhm, czyli taki chrupiący, słony. A ten jest dużo tańszy, bo tamte były ponad trzydzieści pięć złotych, słuchajcie.
Tylko że smakuje, jakby był wczorajszy.
Okej. No moje też tak wygląda trochę, jakby było takie za bardzo w tłuszczu te kanolo. No nic, damy szansę jeszcze tym jagodziankom. My póki co zajadamy, odezwiemy się.
Ale wiecie co? Ale wiecie co? Bo on powiedział, że o jedenastej. No, normalnie ludzie... Mm, właśnie.
Pracują o tej godzinie.
No nie wiem. Jeszcze się nie wypowiadam, czy polecam, czy nie.
Dobra, damy znać jeszcze, tak? A tu jeszcze chciałam wam pokazać, jak wygląda stary rynek w Poznaniu po remoncie. Jest już położona nawierzchnia, teraz można śmiało w szpileczkach po imprezie. Ogródki są.
No, za moich czasów, za moich czasów w szpilkach to była tragedia.
Ogródki są, a tutaj zobaczcie, z okazji czerwca jeszcze widzę, że została tęczowa ozdoba. Fajnie to się prezentuje. No i my idziemy już spacerkiem do autka, jedziemy w kolejne miejsce. Jeszcze chciałam Kini tutaj pokazać, że jest jakaś kawiarnia chyba świeżo otwarta, także zaraz zobaczymy. No, także jest fajnie, trochę ludzi jest. Ta kawiarnia?
Hello?
Kowiks chyba, co? Cawka? Cawka. Czy to właśnie tego w ogóle nie ma tutaj? Może... Mm, tak, już wiem. Our welcome. Już wiem, jak się nazywa? Cofix. Cofix, słuchajcie, zobaczyłam na Instagramie Cofix. Także wejdziemy, może zerkniemy, czy tam są jakieś jagodzianki, ale wątpię, bo tam chyba są też pistacjowe rzeczy. I jeszcze rzut tutaj. Tam koziołki. Dzisiaj ich nie ma już o tej porze. O, Cofix kawiarnia zamiast e, w miejscu starej Kosty.
Ja jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że my to mamy jednak pecha. Jak już jechałyśmy, niepotrzebnie pomyślałyśmy o tym, że może nie będzie, wiesz? I sobie same to, same sobie to, yy, tak.
Pan powiedział, że się spóźniłyśmy pół godziny. Podświadomie ściągnęłyśmy tak niepowodzenie. No ale nie oszukujmy się, jagodzianki widzę, że wszędzie są na wagę złota.
Ale powiem wam, że po tym jak to zjadłyśmy, to nie wiem, czy chcę te jagodzianki, czy chcę te jagodzianki, znaczy chętnie je spróbuję, bo, bo podobno są najlepsze, ale, ale no ten y, rogal był dla mnie wczorajszy.
Nie jesteśmy zadowolone.
Kanolo, no takie.
Też bez szału. Nie, no póki co, e, póki co e,
Hmm. Jeżeli chodzi o pistacjowe rzeczy, no to Warszawa, yy, jak to było? Mała Sycylia.
<laughs> Mała Sycylia. Mała Sycylia naprawdę. I te małe właśnie cannolo, i affogato, i limoncello.
I affogato moje ukochane.
No, także kiepsko.
No, naprawdę.
Jesteśmy niepocieszone, ale misja jagodzianek jeszcze musi być tutaj zrealizowana.
W tym vlogu.
No i cześć, witajcie w kolejnym dniu. Dzisiaj jest no make-up day u mnie. No i tak jak wczoraj powiedziałyśmy, jest misja jagodzianki i ja już jestem właśnie tutaj zaraz na miejscu. Jest ta godzina jedenasta, także zobaczymy, czy faktycznie są te jagodzianki, także trzymajcie kciuki. U nas jest dzisiaj szaro, buro i pochmurno. No już Wam pokazuję, gdzie jestem. Proszę bardzo, jestem. Na wprost mamy Sticky Blenders, także dojechałam. Jak widzicie, pochmurno, tam jest w ogóle stary rynek w Poznaniu. No, także idę, trzymajcie kciuki, aby były. Chwila prawdy. E, prosto z pierwszej ręki są jagodzianki, nawet ciepłe jeszcze. Wzięłam jeszcze coś dla nas dodatkowego, malutkiego na spróbowanie, do przetestowania też. Także ja pędzę do domu, Kinia ma też niedługo być w domu, także będziemy testować na żywo. Moje spostrzeżenie jest takie, że są małe te jagodzianki, ale mam nadzieję, że naładowane grubo jagodami, także trzymajcie kciuki. Ja już siadam do autka i wracam do domu, także misja completed, Kinia. Jeszcze dzisiaj mam jedną misję, a mianowicie przyjechałam po torebkę dla Kini. Poluję na jedną torebkę w H M, H and M, także zaraz zobaczymy, czy jest to jest taka słomiana torebka jakaś po prostu, nie wiem, lux stop, nigdzie jej nie ma, także trzymajcie kciuki, żeby była. No i słuchajcie, jest ta torebka, kupiłam, jest, Kinia będzie zachwycona, jeszcze była na wyprzedaży, także w ogóle mega, mega sztos mi się dzisiaj udał, jestem w Poznaniu, w Poznaniu, także mam torebkę, mam jagodzianki, mogę wracać do domu, no tak się prezentuje. Dajcie znać i napiszcie, że Kinia ma mega stylówkę i po prostu mega oko. Teleportacja do domu z zakupowych e, wojaży. Fabciuś, Guciuś, jesteśmy na spacerku. W sumie to już wracamy. Jest Gucci, Guciuś, tak? I jest Fabciuś, też dostali smakołyczki od panci. No i czekamy za Kinią i będziemy robić testing tych jagodzianek, tak? Chłopaki już się zdziwili, co ja przywiozłam, gdzie ja byłam. No, wracamy do domku, chodźcie. Idziemy, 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 hopa! Już jest Kinia, dołączyła do mnie, także witamy się w nowym dniu. Ja już wcześniej się tam witałam z nimi, że
Witajcie, witajcie, ale chciałam powiedzieć, że Madzia dotrzymała słowa. I są jagodzianki.
i jest torebka wymarzona, która tak chodziła za tobą i jeszcze łowca promocji.
Ze Sticky Blenders. No i jest torebka. Chodziła za mną.
Tak.
O Jezu, jaka ciężka ta jagodzianka.
Uwaga, żeby tu nie pobrudzić jasności.
Dobra, trzymaj tu, ja ją tak pokażę im, jak ona wygląda.
A, aha.
W ogóle. O.
Więcej budyniu niż jagód?
To nie jest budyń, to jest creme patisserie, czy jak on tam ma.
No wiem, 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 wiem. Powiem tak, powiedziałam pierwszy raz, że na pierwszy rzut oka myślałam sobie, że malutka ta, ta, ta jagodzianka. Cena, nie wiem czy mówiłam, dwadzieścia jeden złotych.
Kurczę, no chyba bardzo dobra.
Chyba bardzo dobra, to ja też testuję.
Mm.
No, ja takie jagodzianki jadłam piętnaście lat temu w piekarni przy szkole za pięć złotych, a nie za dwadzieścia jeden złotych.
Ja nie. Wiecie, jak, jakie jagodzianki jadłam kiedyś nad morzem?
Mm.
Jak chodzili jagodzianki, jagodzianki, to były takie typowe jagodziany z lukrem. I taką jagodziankę chętnie bym zjadła. A teraz wszystkie jagodzianki, które robią, robią z kruszonką.
Mhm.
Mhm.
Powiem tak, dobrze, jestem usatysfakcjonowana, jest dużo jagód.
Ale...
Są jagody w całości, nie są jakieś zblendowane. Mm. Mm, że jakieś zdjęcie jeszcze może zrobić? Nie, chyba nie. Zachowam tą chwilę dla siebie.
Mm. Pycha.
No, jagodzianka dobra. Tylko obniżcie ceny, zwłaszcza, że wszystko poszło w górę.
No ale jagody są drogie, nie? Z drugiej strony.
Właśnie nie wiem. Chyba jak będziemy u cioteczki, to same pójdziemy w las i same nazbieramy tych jagód.
Mm. Mm-mm.
Bo wiem, że są u cioci jagody. Tylko trzeba.
Nie no, naprawdę jest dobre.
I kawusia.
Warto naprawdę jechać i kupić i stać. Nie wiem, czy stać w kolejce, nie?
Nie było kolejki.
A. Mm. Jeszcze pokażę.
No, fajnie.
Tak się prezentuje. Nie wiem, czy widać. Faktycznie jest więcej tego kremu trochę. Tych jagód mogło być trochę więcej, ale no. Wyszliśmy z Fabciem na spacerek. Madzia została z Guciem w domku. Ja chciałam Wam nagrać takie podsumowanie, bo nie powiedzieliśmy Wam w sumie, czy polecamy Sticky Blenders, czy też nie. Ja się oczywiście przebrałam, bo się zaplamiłam. Z, z reguły to Madzia się plami, a ja dzisiaj, jak widzieliście, zaplamiłam spodnie, no i też bluzę. No ale cóż, yy, przebrałam się, wyszliśmy na spacerek. No i powiem Wam, że Sticky Blenders polecam. Jagodzianki były naprawdę przepyszne, najlepsze jakie jadłam, ale dałam im dziewięć i pół, bo zostawiam taki zapas, bo może gdzieś yy, znajdziemy lepsze, na pewno będziemy polować. Ale jeżeli jesteście z Poznania, to naprawdę yy, polecam pójść do Sticky Blenders i spróbować i oceni-, ocenicie sami, czy, czy faktycznie są warte dwadzieścia jeden złotych, czy też nie. No ale wiecie, jagody są drogie jednak, nie? Mm, jedyne co, to polecam iść tam faktycznie o tej jedenastej, żeby mieć pewność, że te wypieki są świeże i ja bym też zapytała, czy na pewno są to wypieki z danego dnia, ponieważ jak wiecie, z tym croissantem była wtopa, bo wydaje mi się, że on nie był świeży na, na pewno. Także tak, takie podsumowanko. My z Fabciem idziemy już do domku. Skończyłyśmy już tego Króla Zanzibaru i polecamy Wam naprawdę, obejrzyjcie ciekawy dokument.
Idziemy do domku się przytulać? Tak? Przytulać, myć ząbki, tak? Robić pielęgnację. Także do zobaczenia w kolejnym fascynującym vlogu, mówi Fabciuś. Powiedz Fabciuś, papa. Papa.